Chciałabym się, prawdę mówiąc, odnieść do bardzo wielu kwestii, ale rozumiem, że nasz czas jest ograniczony, więc pozwolę sobie tylko powiedzieć, że Amnesty International kilka tygodni temu skierowało list do prezydencji islandzkiej zawierający cały szereg naszych rekomendacji i propozycji dotyczących reformy Rady Europy. Jeśli Państwo pozwolicie, bardzo chętnie przekażę również ten list z rekomendacjami panom senatorom. Natomiast proszę mi pozwolić zwrócić uwagę na kilka kwestii, które w moim przekonaniu są kluczowe. I pierwsza odnosi się oczywiście do problemu, który już Państwo podnieśli w czasie tej debaty, czyli co zrobić z państwami, które w sposób systemowy nie wykonują czy to wyroków Trybunału Strasburskiego, czy to szerzej standardów Rady Europy. I oczywiście wszyscy wiemy o Rosji. Niemniej jednak, ponieważ reprezentuję organizację o charakterze globalnym, pozwolę sobie krótko wspomnieć o problemie tureckim. Ta sprawa ma dla nas szczególny charakter także dlatego, że w 60-letniej historii Amnesty International Turcja jest pierwszym państwem, które zatrzymało i aresztowało dyrektora sekcji krajowej Amnesty International. Natomiast nie mam wątpliwości, że w trakcie szczytu w Reykjaviku jedną ze spraw fundamentalnych będzie sprawa pana Osmana Kawali, która, jak wiemy, być może zaważy na członkostwie Turcji w Radzie Europy. Wspominam o niej dlatego, że mam takie głębokie przekonanie, że Polska powinna w tej sprawie odegrać fundamentalną rolę. Nie tylko z uwagi na wagę tej sprawy, ale także z uwagi na, powiedziałabym, pewne podobieństwa historyczne tej sprawy do sytuacji w Polsce. Jesteśmy głęboko przekonani, że sprawa pana Kawali powinna zostać odpowiednio zaadresowana przez szczyt w Radzie Europy i z uwagi na ograniczenia czasowe nie będę mówić o przykładach Azerbejdżanu i Węgier, ale pozwolę sobie na chwilę zatrzymać się jeszcze przy sprawach Polski, bo oczywiście jest niezwykle przykre, że Polska jest jednym tchem wymieniana wśród państw, które mają problem z realizacją standardów Rady Europy i to są nie tylko te sławetne wyroki Trybunału Konstytucyjnego, o których wspominała już pani doktor Machińska, a więc sprawy K6/21 i K7/21, w których Polska uznała niekonstytucyjność, częściową niekonstytucyjność artykułu 6, co znowu wydaje się pewnym, proszę mi wybaczyć za kolokwializm, rechotem historii, ale także ignorowanie środków tymczasowych, znowu nie tylko w sprawach sędziowskich, ale także w sprawach uchodźczych, bo mowa tutaj choćby o sprawie RA przeciwko Polsce, czyli sprawie dotyczącej Usnarza. Również oczywiście kwestia niewykonywania orzeczeń, chociaż przypomnijmy, że też nie jest to zupełnie nowy problem, bo choćby w sprawach Abu Zubajdy czy Al-Nasiriego Polska również miała z tym problem. Niemniej jednak chciałam zwrócić uwagę na jeszcze jedną moim zdaniem fundamentalną kwestię, mianowicie wniosek prezesa Rady Ministrów skierowany do Trybunału Konstytucyjnego, który oczekuje na jego rozpoznanie, dotyczący uznania niekonstytucyjności w części konwencji stambulskiej. A więc jest to jeszcze jeden mechanizm, jeszcze jeden instrument prawny Rady Europy, który rząd polski próbuje kwestionować przed Trybunałem Konstytucyjnym. I jako Amnesty International proponujemy Kilka moim zdaniem ważnych rekomendacji dotyczących reformy przepisów artykułu 46, przede wszystkim ustępu 4 i 52, a więc procedury infringementu w Radzie Europy. Niemniej jednak pozwólcie Państwo, że teraz zwrócę przede wszystkim uwagę, że w naszym głębokim przekonaniu wszczęcie procedury infringementu powinno się jednocześnie łączyć z zaangażowaniem wszystkich państw członkowskich Rady Europy, a więc wszczęcie tej procedury powinno w pewnym sensie automatycznie skutkować zwołaniem konferencji państw członkowskich, ponieważ powinniśmy tę sprawę traktować adekwatnie. Pozostałe rekomendacje, jeśli Państwo pozwolicie, prześlę drogą mailową. Natomiast chciałabym jeszcze kilka słów powiedzieć o dwóch szczegółowych obszarach, które są dla nas również niezwykle istotne. Obszar ochrony środowiska, który już szeroko omawialiśmy, ale także obszar praw kobiet. Jeśli chodzi o obszar ochrony środowiska, to Amnesty International z kolei poddaje pod rozważenie utworzenie takiej komisji, która przypominałaby swoją konstrukcją komisję ECRI, a więc taką komisję, która mogłaby pełnić rolę wyspecjalizowanego ciała, ale dedykowanego sprawom ochrony klimatu i ochrony środowiska, które podobnie jak komisja ECRI miałaby tą kompetencję, tą moc oceniania państw, regularnego oceniania państw i regularnego wydawania rekomendacji. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię praw kobiet, i tu po raz kolejny odwołam się do konwencji stambulskiej, czyli tego, powiedziałabym, nieco zapominanego instrumentu prawnego Rady Europy, to w naszym głębokim przekonaniu konwencja, czy po pierwsze szczyt w Reykjaviku powinien zobowiązać wszystkie państwa członkowskie Rady Europy, które jeszcze tego nie zrobiły, do ratyfikowania tej konwencji, ale także powinien uznać, że konwencja stambulska jest elementem tego core standardu, czyli tego standardu, w którego skład wchodzi teraz Europejska Konwencja Praw Człowieka, czy choćby uznanie jurysdykcji Trybunału Strasburskiego, a więc core standardu, który odnosi się do jakby przyszłego członkostwa w Radzie Europy. Mamy też głębokie przekonanie, że wypowiedzenie konwencji stambulskiej przez Turcję, ale także otwarte nierealizowanie standardów konwencji stambulskiej przez niektóre państwa członkowskie, w tym Polskę, powinny stać się przedmiotem debaty Komitetu Ministrów. I pozwólcie Państwo, że jeszcze się krótko odniosę do kwestii Unii Europejskiej, bo absolutnie widzimy i podzielamy Państwa przekonanie co do fundamentalnej kwestii przystąpienia Unii Europejskiej do Europejskiej Konwencji Praw Człowieka.
Nie tylko z uwagi na kwestie symboliczne, które były już wspominane i które absolutnie podzielam, ale także z uwagi na, powiedziałabym, takie załatanie, zasypanie tej luki prawnej, z którą mamy obecnie do czynienia w systemie czy na kontynencie europejskim. Dobrze wiemy przecież, że w zasadzie z punktu widzenia ochrony praw człowieka nikt w chwili obecnej, żadna instytucja nie kontroluje pod względem tego, jak są te prawa przestrzegane, na przykład działalności Frontexu na Morzu Śródziemnym. I jest to istotna luka prawna, która powinna zostać zniwelowana. Ale ma to także znaczenie z przyczyn, powiedziałabym, bardzo praktycznych, mianowicie z przyczyn finansowych. Mamy świadomość, z jakim kryzysem finansowym boryka się obecnie Rada Europy. Tymczasem przystąpienie Unii do konwencji mogłoby choć trochę w tej sytuacji pomóc. I wreszcie ostatnia kwestia, jeżeli chodzi o Unię Europejską, to po raz kolejny konwencja stambulska. To znaczy mamy głębokie przekonanie, że Unia nie tylko powinna przystąpić do Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, ale także do konwencji stambulskiej. Wiemy, że w chwili obecnej ten prognozowany zakres przystąpienia jest bardzo ograniczony. Niemniej jednak mamy też nadzieję, że Unia Europejska może, a w naszym przekonaniu powinna, zobowiązać państwa członkowskie do ratyfikowania konwencji stambulskiej, a także przeciwdziałać takim działaniom jak wniosek prezesa Rady Ministrów do Trybunału Konstytucyjnego w Polsce. I ta presja na państwa członkowskie, szanując i rozumiejąc niezależność i suwerenność państw członkowskich w zakresie przystępowania do różnego rodzaju mechanizmów ochrony prawnej na szczeblu międzynarodowym, jest moim zdaniem fundamentalna. I zupełnie na koniec, już ostatnia rzecz bardzo krótka, jeszcze się chciałam odnieść do kwestii Rosji, bo nie zapominajmy, że Rosja pozostaje członkiem Europejskiego Komitetu do Spraw Przeciwdziałania Torturom. Wydaje się, że rola tego komitetu ma teraz ciągle duże znaczenie. To też warto byłoby podkreślić. No i wreszcie rzecz zupełnie kluczowa. Wydaje się, że bez dodatkowych środków, zarówno finansowych, jak i osobowych, te zobowiązania, które już zostały ogłoszone w sprawie wykonywania wyroków, które zapadły już przeciwko Rosji, nie mają szansy powodzenia. I może tylko się jeszcze odniosę krótko do tego pytania, które zadał pan senator odnośnie standardów ochrony uchodźców w kontekście tego, że Europejska Konwencja powstała jednak kilkadziesiąt lat temu. W moim głębokim przekonaniu te standardy nie uległy zdezaktualizowaniu, a wręcz przeciwnie, Wymagają ciągłego rozszerzania także z uwagi na te problemy, o których mówimy tutaj, czyli problemy klimatyczne. Możemy się liczyć z tym, że także z tych powodów tego rodzaju sytuacji, z jakimi teraz mierzymy się na granicy polsko-białoruskiej, będzie w przyszłości tylko więcej. W moim głębokim przekonaniu to, że ten czy inny dyktator traktuje tę sytuację w sposób, powiedziałabym, utylitarny, intencjonalnie wymierzony w państwa Unii Europejskiej, nie zwalnia nas jako państw członkowskich Rady Europy z ochrony i z ochrony praw osób, które tam się znalazły i z ochrony tego standardu. To tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję. W razie czego bardzo chętnie jeszcze wyjaśnię kwestie, które być może zdobędą Państwa zainteresowanie. Bardzo dziękuję.